Witajcie. Dzisiaj nowość. Dzisiaj w mocnym poniedziałku whisky Wadowscy Single Barrel. Jest to whisky z Krakowa. Firma jest znana z marki Nalewka Wawelska, a za wszystkie projekty i receptury odpowiada pan Andrzej Wadowski. Jest to ich pierwsza whisky, whisky single grain, whisky z jednej beczki, mieszanka słodu jęczmiennego i destylatu kukurydzianego. Whisky leżakowała przez 5 lat w 200-litrowej beczce z amerykańskiego dębu. No i mamy w aromacie zapachy orzechów, czekolady z orzechami, popcornu, solonego karmelu, prażonego ziarna, karmelowego słodu, jest lekka nutka ziołowa. W ustach whisky jest delikatna, jest sporo słodyczy, możemy wyczuć wiśnie w czekoladzie, czekoladę z rodzynkami, może syrop gruszkowy, są pewne nuty piernikowe, takie lekkie ukucie imbiru w ustach. No i w finiszu kontynuacja tego, czyli jest czekolada, są orzechy, pojawia się tytoniowość, są wiśnie. Jest to smaczna, dobrze ułożona whisky. Whisky, która w ubiegłym roku dostała złoty medal w konkursie Warsaw SPIRITS Competition, ale dopiero teraz została oficjalnie zabutelkowana. Tylko 376 ręcznie numerowanych butelek, beczka numer 1. Moja butelka jest numer 45. Whisky zabutelkowana z mocą 40%. No i będziemy jej w tym tygodniu mieli okazję wspólnie popróbować, sobie o niej porozmawiać. Pytanie konkursowe dla osób, które będą chciały skomentować ten filmik na YouTube. Wylosuję sampla oczywiście polskiej whisky. Pytanie brzmi, czy też zadanie brzmi, żeby podać co najmniej 5 dotąd zabutelkowanych marek polskiej whisky. Na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam w mocnym poniedziałku. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek.